Siemanko widzowie, witajcie. Dzisiaj obiekt dwa sześć osiem i pierwsze moje bitwy na swoim koncie tą dziesiątką. Jako ciekawostka powiem wam, że jak zaczynałem swoją przygodę z wotem, to pierwszym moim dziewiątym tierem był obiekt siedemset cztery. Pamiętam, że kupiłem też wersję pudełkową gry. Normalnie kiedyś świat czołgów był na płycie, ale kupiłem tą wersję dlatego, że był tam kod bonusowy, w którym znajdowało się trochę złota i kupiłem wtedy Su sto Y, mój pierwszy czołg premium chyba w historii i to był szósty tier, którym mam rozegranych bardzo dużo bitew między innymi. I pierwszym, dziewiątym tierem w mojej przygodzie World of Tanks był obiekt siedemset cztery. Robiłem radzieckie niszczyciele jako pierwszą linię, ale nigdy jej nie skończyłem. Nigdy nie dobiłem tego obiekta dwa sześć osiem i to jest odcinek historyczny, w którym w końcu zagram sobie bitwy obiektem dwa sześć osiem i zobaczę po kilkunastu latach, jak to jest zagrać ostatnim czołgiem w tej linii. Na szybko dopowiadając, to w momencie, kiedy miałem tego obiekta siedemset cztery, to zobaczyłem, że są turnieje w wocie, no ale niszczyciele czołgów na turniejach kompletnie nie są przydatne i zacząłem robić A M X pięćdziesiąt sto, T trzy dwa, I S A trzy, pojazdy bardziej przydatne na turnieje i stąd była taka moja decyzja. Niby fajna mapa murowanka, ale na razie jakoś super nie mogę się odnaleźć. Jest lodówka, na którą załaduję haeki i tu mogę bardzo ładnie przydzwonić, tylko zobaczcie, że nie zdążę. Natomiast myślę, że możemy zdominować las, tylko potrzebujemy do tego czołgów lekkich, a ich nie mamy. Ale nadal nasz S T B, gdyby podjechał, to oczywiście dostanie ode mnie wsparcie. Jestem wcelowany w Jocha albo K dziewięćdziesiąt jeden, bo te czołgi tam mogą być wychylone. Jeżeli strzelą, wychylą się, no to powinni dostać. Mamy tu działo, które strzela za siedemset pięćdziesiąt, ma trzysta penetracji na przeciwpancernym, a na złocie trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Swego czasu, jak mnie pamięć nie myli, to obiekt dwa sześć osiem miał chyba najlepszą penetrację w grze, ale te działa na tych niszczycielach dziesiątego poziomu trochę się kiedyś pozmieniały i jak pancer ma najlepszą penetrację w wocie. O, jest Joch, a ja akurat spóźniony, bo piesek zabrał mi klapkę. A bitwa trochę nam się wyrównała i tu nie chciałbym popełnić głupiego błędu. Batchat pojawił się po prawej stronie, ta Manticora może być w pasywnym krzaku. Najeżdża nasze Progetto i to Progetto chce się wlać w tego Jocha. Może zaświeci K dziewięćdziesiąt jeden, które jest gdzieś tutaj przy tej wodzie. K dziewięćdziesiąt jeden jest po drugiej stronie, Manticora też po drugiej, więc moje obawy były niesłuszne. Dojeżdżam bardziej pod środek. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie coś tutaj zabezpieczyć, czy tego grilla może strzelimy. Czy będzie ten historyczny pierwszy strzał z uszkodzeniami na obiekcie dwa sześć osiem? Jeszcze nie. Batchat pochowany. Wszyscy zaczynamy wracać na bazę, co oczywiście jest słusznym wyborem, ale oni mają Manticorę. I to jest największy problem. Myślę, że nie muszę podjeżdżać sobie tutaj do tych krzaków, ponieważ strzelając stąd takim niszczycielem od razu będę wykryty, a będąc na tych górkach mogę prawdopodobnie strzelać bez spota. Myślę, że moi sojusznicy nadal powinni coś wykryć, gdzieś te czołgi mogą się ulewać przede mną. Nikt z pleców prędko nie dojedzie. Jest A M X M cztery albo Batchat. Dobra, wybieram tego A M X M cztery, pokazuję bok wieży, teraz tylko skupić to działo. Aj, obrócił teraz przód wieży, ale nie fart. <laughs> No nadal ja czekam na ten historyczny strzał z przebiciem.
M X M cztery, nie wiem, mogę ładować złoto zaraz. No nie, on teraz obrócił wieżę w moją stronę, ale nie fart, powiem wam, katastrofa nawet. Ta bitwa jest do wyciągnięcia, ale ja muszę przebijać, ja muszę zagrać w końcu sensownie. <laughs> Nie, nie przebiłem tego strzału, jestem wykryty. Muszę czekać, aż zniknę. Naprawdę jestem zawiedziony tym wszystkim. Grill, ładuję H K na grilla. Dobra, jak pierwszy strzał to musi być z H K z przebiciem tysiąc pięćdziesiąt trzy, tak jest. Dobra, to jakoś ratuje moją sytuację, ale nadal nie jest kolorowo, bo jest śmiech na sali. Grill powinien paść, tak jest, pada. A czwórka teraz możemy strzelić, niestety robi to. I teraz co z Manticorą? Czy dam radę wlepić jakiś strzał Manticorze? To by było bardzo fajne. Dobra, nie wiem, czy to weszło, zobaczymy. Ale Manticora mnie zaświeciła i odbiłem E cztery. Leopard jest tutaj, wszystko wiemy, tylko T V P nie wiadomo w sumie gdzie jest, bo ten T V P całą bitwę gra bez spota. Może być A F K. Ciekawe, czy weszło w Manticorę. Ja wracam do normalnej amunicji i <laughs> dolna płyta E cztery nie wchodzi. To może być bardzo ciekawy odcinek. Chyba weszło w Manticorę na ślepo. Chociaż coś. A co z tą E cztery? Cały czas jest no, za budynkiem. Pokazuje się T V P, moi drodzy. Skupiamy to działo i strzelamy. sześćset osiemdziesiąt osiem. Super, że weszło. Mogło być lepiej jak zawsze i nie ma Manticory w bitwie. To jest jeszcze lepsza informacja. Teraz mogę grać pewnie, mogę grać swoje. Co ciekawe, według statystyk Obiekt dwa sześć osiem ma fajny, dobry kamuflaż, bardzo dobrą mobilność jak na niszczyciela dziesiątego poziomu. Okej, działo, nawet bardzo dobry D P M uszkodzenia na minutę, ale Leopard nie jest taki fajny, bo się utopił. Wracamy do E cztery. Wiadomo, T V P możemy skończyć, E cztery też. Okej, T V P jest tam, to z E cztery. E cztery wjechała do środka. A i to jest E cztery wcelowana. Nie, nie uda się strzelić przez to okienko. Czy czwórka coś będzie robiła? Załaduję pociski odłamkowe. Na H K-ach mamy tu dziewięćdziesiąt penetracji, jak mnie pamięć nie myli. Tak jest. I tysiąc sto średnich uszkodzeń. Dobra, czy uda się złapać? Czy to wejdzie? Nie. To nie weszło. I niestety to koniec pierwszej bitwy. Ale trafiłem. Trafiłem w Manticore za tysiąc czterdzieści jeden, w Grilla za tysiąc pięćdziesiąt trzy, no i T V P za sześćset osiemdziesiąt osiem, co dało mi dwa tysiące siedemset uszkodzeń, co oczywiście nie jest jakimś świetnym rezultatem. Liczyłem na więcej i miałem lepsze zdanie na początku dwa sześć osiem, ale to tylko pierwsza bitwa, chyba gorzej być nie może. Zapraszam was serdecznie do portalu z grami Eneba, gdzie możecie kupić gry po atrakcyjnych cenach. Na przykład Farming Simulator dwadzieścia pięć jest dostępny już od stu trzydziestu trzech złotych. Możecie śmiało posprawdzać, są przeróżne kategorie, są też przedmioty do gier, czy coś wam pasuje, może chcecie kupić znajomemu albo sobie jakąś ciekawą gierkę do pogrania w ten wolny czas. To oczywiście zachęcam do skorzystania z mojego linku w opisie. Raz na jakiś czas pojawiają się kody rabatowe na kilka procent zniżki, w tym momencie akurat żadnego aktualnie nie ma, ale jeżeli jakiś będzie, to oczywiście dam wam znać i zapraszam was serdecznie do oglądania odcinka. Obiekt dwa sześć osiem też takim kartonem nie jest, jak może się wydawać, bo ja mam takie wyobrażenie, że jeżeli taki w bitwie obiekt dwa sześć osiem dostaje sześć strzałów, to jeden powinien się odbić, a jeżeli strzelają do nas te niższe tiery ósme, dziewiąte, to nawet dużo tych pocisków dwa sześć osiem może odbić i to jest też fajna rzecz. Ogólnie pod każdym względem obiekt dwa sześć osiem wygląda dobrze, ale nie wyróżnia się też niczym tak jak na przykład S T R V, celnością i uszkodzeniami na minutę. Wow, ja dostałem na ślepo, no nie jestem wykryty, a lodówka strzeliła w to miejsce. No to jest oczywista miejscówka, zgadzam się w stu procentach, ale nadal nie spodziewałem się. A gram tutaj, bo widziałem, że nasz C S gra e, agresywnie. Uuu, Manticora chyba mnie zaświeciła. A to ciekawe, że z tej odległości Manticora mnie świeci. Może ona podjechała gdzieś tutaj w te krzaki, ale muszę być ostrożny. A lodówka przebiła sobie grilla za tysiąc osiemset. Czy złap... Nie, nie dam rady przez strzał. Nasze C S-y odbijają się od tego podjazdu. No i robi się niebezpiecznie, bo lewa strona też jakoś super wybitnie nie wygląda. Dobrze, mam czołg lekki. Ta setka powinna co nieco podświetlić, więc na ten moment jeszcze zostanę sobie tutaj, ale tak powoli myślę, żeby nie kombinować czegoś po lewej stronie i tam nie wspomóc naszych, bo jestem tu oczywiście zależny tylko od te setki. Czy ta setka coś podświetli, czy ta setka mi pokaże jakiś czołg na M X trzydzieści B. O, będzie się wychylać. Chciałem oddać, ale niestety to nie weszło. A teraz Godzilla dobiła grilla. Więc festiwal strzelania chyba na ślepo. A przypatrzcie się, co się dzieje. Nasze sześćdziesiąt T P cofają się, uciekają. I ja już powinienem zapewnić im wsparcie, a jestem spóźniony niestety. Ale bardzo szybko te czołgi tam dojeżdżają naszych. I teraz pytanie, czy dam coś na przykład w Hori, który jest bokiem? Nie dam, bo nie trafiłem. No i robi się naprawdę niewesoło. Minus dziesięć tysięcy H P na L H L U-fie. Przegraliśmy prawo, przegraliśmy lewo. Chyba nie ma szans wyciągnąć tej bitwy. Może oddam jakiś darmowy strzał chociaż. Uff, już myślałem, że mi to nie wejdzie, bo to nie było takie stuprocentowe. Te czołgi tu będą podjeżdżać, ja muszę cały czas zachować ten dystans. Dobra, strzelam do T pięćdziesiąt siedem, dobijam za pięćset czterdzieści pięć. Manticora może mnie zaraz podświetlić, więc ja już zjadę tu na dół, bo chyba innego wyboru nie mam. I celuję się na przykład w to T pięćdziesiąt siedem albo w Hori. Dobra, może Hori. Dostał za siedemset dwadzieścia jeden. Bardzo mało losuje. Zobaczcie, gdzie jest Manticora. Manticora mnie zaraz podświetli. Może dobije Hori. Albo nie dobije, bo nie widzę Hori. Manticora mnie świeci. Tragedia, cztery dziesięć. Myślałem, że będzie lepiej, bo gorzej być nie może. Ale oczywiście może być gorzej niż ta pierwsza bitwa. Tam chociaż miałem okazję, żeby strzelać. Co prawda prawie nic nie trafiałem. Dobra, spróbujemy dobić Hori. Załaduję złoto, chociaż teraz bokiem się to Hori pokazuje, więc teoretycznie nie musiałem, ale dobijam pięknie za sześćset trzydzieści dziewięć. Jeszcze mam kilka budynków w razie czego, które wykorzystam. Jest E trzy, dolna płyta tu powinno wejść na sto procent, siedemset sześćdziesiąt pięć, pięknie. I wracam do pocisków przeciwpancernych. Zobaczymy, czy uda się jeszcze oddać jeden strzał. Tak jest, siedemset dwadzieścia, jakoś super nie polosowało, ale to chyba tyle, jeżeli chodzi o tę bitwę.
I przebiłem esetkę, co ciekawe, za siedemset szesnaście. Tu mnie trójka dobiła. Nawet nastukałem trochę jak na taką samą bitwę. cztery osiemset. Oczywiście pierwszy wynik w drużynie. Bitwa pięciominutowa. Zagrajmy dalej. Tundra. Ja lubię dojechać sobie tę pozycję i może uda mi się oddać jakiś strzał do czołgu, który strzela do naszych przejeżdżających. Chociaż ostatnimi czasy coraz mniej tych pojazdów gra w tej pozycji. Tu może być na przykład lodówka, ale chyba nikogo nie ma. Albo nikt nie strzelił. Fosz jest tam, jeszcze poczekamy. I tak nic innego ciekawego do roboty nie mam. Widzimy ewidentnie, że będzie agresywna gra wokół linii jeden. Tam nadciągają aż trzy pojazdy ciężkie. Fosz może w każdej chwili dojechać. Dobrze byłoby zabezpieczyć tamtą stronę. I co mam na myśli przez to? Boję się, że nasi dosyć szybko tam padną. Dlatego bardziej chodzi mi, chociaż ten Fosz wjeżdża w ten środek kusząco. Dobra, Manticora, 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 proszę państwa. Nie dostanie ode mnie. Ale tak, dwa sześć osiem padło, zginie dwa sześć osiem V cztery i teraz trzeba by było znaleźć pozycję taką, żeby dawać wsparcie i uciekać. Czyli oddaję prawdopodobnie jeden strzał. Akurat była to Manticora, która znowu przeżyła. Okej. Może jeszcze na jedną pestkę zostanę. To jest Super Conqueror, jest nawet lodówka, fałka. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oj nie, byłem od razu... Myślałem, że ten krzak da mi trochę tego kamuflażu, ale nie da. Ja no, ja stąd uciekam, bo chociaż oni jeszcze nie ruszyli po tego sto dwadzieścia jeden B, ta Manticora będzie denerwować. Jest lodówka, ładuję hajaka na lodówę. Ale nie trafiłem. <laughs> Wszystkie te strzały, no nie latają. Ciekawe, czy ja będę mógł uciec. Nie wiem, zabrałem Super Conquerora. Nie wiem, czy nie zaspałem, nie za długo tam zostałem. Aha, lodówka już tutaj jest. No nie, no nie, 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 nie. Fałka mnie przebiła, dostałem w dowódcę. Ja stąd nie ucieknę. Jednak dwa sześć osiem nie jest na tyle szybki, żeby zagrać w taki sposób, jak zagrałem, bo chciałem być cwany, dać jakiś darmowy strzał, spać sto dwadzieścia jeden B. <laughs> A wyszło na to, że ja nic nie zrobiłem. No nie wiem, no brak mi słów, brak mi słów. Dobra, moi drodzy, jeszcze jedna szansa, bo jest tragedia. Czy to jest jakaś klątwa tego odcinka? Nie wiem, zobaczymy, co będzie w tej bitwie. To będzie ostatnia. Potrzebuję jakiegoś dobrego przełamania tej passy. Zagram za kamieniem, mam nadzieję, że E pięćdziesiąt podświetli wjazd na górkę. Na to liczę, że uda mi się oddać jakiś fajny strzał za darmo na początku bitwy. Zaraz zobaczymy. Jest to czterdzieści, ale niestety chciałem być cofnięty. Chciałem zagrać sobie tutaj i strzelić do niego bez spota, ale nie chciałem go też blokować i w konsekwencji się zablokowaliśmy i nie strzeliłem bez spota, nie przebiłem, nie trafiłem. No, wydarzyła się najgorsza rzecz, jaka w sumie mogła. Bez komentarza już to zostawiam. sto dwadzieścia jeden B, tam jest siedemset pięć. Załadowałem złoto. Nie myśli o to, żeby przebić sto dwadzieścia jeden B, tylko myślałem, że jakiś Super Conqueror albo ktoś z lepszym pancerzem tam się wychyli. Ale tu jest siedemset pięć, która jest ogłuszona.
Dobra, oddaję strzał, póki jest na ogłuszeniu, ale i tak mnie zaświeciła. Ja chciałbym stąd uciec. Dobra, ja sam nawet nie wiem, co ja robię. Naprawdę muszę stąd uciekać jak najszybciej. Nie mamy czołgów ciężkich w ogóle na tej stronie. Wszyscy pojechali na lewo i jesteśmy w tarapatach. Na szczęście mamy A M X trzynaście dziewięćdziesiąt, który wjechał na górkę. Będzie podświetlać. Mamy też kontrolę na środku, bo nie mają tego czołgu lekkiego, ale to E pięćdziesiąt nam szybko padnie. I teraz dałbym sporo, aby być na tej pozycji, gdzie jest nasza dwa sześć jeden, bo stamtąd miałbym naprawdę dobry przestrzał na te wszystkie czołgi, ale niestety jestem spóźniony. Mogłem przewidzieć tą sytuację. Jak widziałem, że siedemset pięć idzie tutaj, to zamiast ustawiać się i oddać jakiś niepewny strzał, jeszcze głupio myśląc, że jest ogłuszony, to mnie nie zaświeci, to powinienem był od razu cofać się właśnie w te sektory i stąd oddałbym pewnie z trzy strzały za darmo i miałbym praktycznie full H P. siedemset pięć, no i jest przebicie siedemset pięćdziesiąt, o to chodziło, a nasza W Z zaspała, została tam i w konsekwencji zginie prawdopodobnie. Tak, Arta też padła do siedemset pięć i przebijam po dachu za sześćset trzy, super. Pytanie, czy ktoś jeszcze coś tu mi podświetli, bo na to się nie zanosi. Ja muszę stąd uciekać, w każdej chwili Super Conqueror sto czterdzieści podjadą na wieżę i co ja im zrobię? Może nawet przebiję, ale od razu zbieram za to, nie będę mieć możliwości ucieczki, czołgi z górki mogą mieć na mnie bicie, ja muszę się cofnąć i nie mogę być czołgiem w pierwszej linii. To Batchat powinien jakoś podświetlać. Najlepiej jakby Batchat zagrał środkowe krzaki, bo wtedy by i świecił trochę bazy, i świecił górkę, a na tym najbardziej by mi zależało, żeby z tej drugiej linii wspomagać naszych. My zgrupowaliśmy się w tyle pojazdu na lewej flance, a i tak jej nie wygraliśmy. Nie docisnęliśmy tej flanki do samego końca. W konsekwencji naprawdę jesteśmy w ogromnych tarapatach. Nie wiem, czy to pięćdziesiąt T P będzie podjeżdżać, ale wiem na pewno, że oni zaczynają przejmować bazę i mogą wjeżdżać w naszego Torro, więc zapewnię wsparcie Torro. Jest Super Conqueror. Taki strzał od niechcenia, może wejdzie, może nie. Myślałem, że i tak nie będę mieć drugiej okazji, a jednak miałbym drugą okazję, ale w pierwszej kolejności ja wolałbym strzelić do tej sto czterdzieści. Niestety ja dostanę spota, ale nie trafię. Nie mam czasu wcelować się do samego końca. Tym obiektem dwa sześć osiem powiem wam. Myślę, że jako trzeci moduł zamiast tego eksperymentalnego celowania dorzuciłbym tu na przykład obracarkę albo dorzuciłbym tutaj turbosprężarkę eksperymentalną, bo to by mi pomogło, żeby szybciej oddawać te strzały. I dzisiaj akurat na tym odcinku było mnóstwo przypadków, gdzie no nie jestem w stanie skupić tego celownika na maksa, muszę gdzieś szybko oddać strzał. Bardzo źle rozgrywam tę bitwę, bo mogłem wspierać Torro, mogłem spowodować, że Torro by to przeżyło. Chciałem za wszelką cenę dobić medy i tak prędzej czy później do mnie dojadą, ale w sumie to już historia. No bo ja tutaj więcej nie zrobię.
Trochę kumulacja moich błędnych zagrań, decyzji. W pierwszej bitwie też nie było jakieś super strzelanie, ale też szybkie bitwy i to wszystko spowodowało, że ten odcinek jest tragiczny. Nic dodać, nic ująć. Chciałem jeszcze strzelić to sto dwadzieścia jeden B, ale nie zdążyłem, ta trzydziestka dobiła. Jestem załamany, ten obiekt dwa sześć osiem aż prosi się o poprawkę, to były moje pierwsze bitwy na koncie, ale niestety takie jest życie, takie jest wot momentami. I to tyle ode mnie. Dzięki za odcinek, trzymajcie się, życzę lepszych bitew. To elo.